Jeśli chodzi o ciebie, panie Trąbalski, panie Tromba, ja się obawiałem, że jeśli chodzi o twoją kolejną walkę, że ponownie będziesz takim mało dymiącym zawodnikiem. Nie chodzi o to, żeby dymić na siłę, ale twoja walka z Gimperem według wielu osób była po prostu, jeśli chodzi o wasze występy na konferencji, nudna. Jednak zostałem zapewniony, że teraz ty już nie jesteś związany jakimś kontraktem wizerunkowym z ekipą i już nie musisz dbać o wizerunek. Przede wszystkim, że nie jesteś w ekipie, nie musisz już dbać o wizerunek i będziesz mógł być bardziej sobą. Czy to jest prawda? Czy teraz z twojej strony będziemy mogli liczyć na jakieś większe poddymienie?
No dawaj, wyzywaj mnie.
Powiem tak, Marcin, my już tam gadaliśmy na backstage'u, ty mnie biłeś, ja się z ciebie spytałem, co ty bijesz. No i za nie mówiłeś, także no, w dalszym ciągu sterydy są w grze. Sterydy są w grze.
Powiedziałeś, że bijesz teścia, więc ja chciałbym zapytać Marcysi, jak się czuje jej tata.
No, możemy do niego zadzwonić. <laughs> Nie no, Sylwester.
Nie no, mordo, my się lubimy. Ja powiem tak, wydaje mi się, że nasze stanowisko jest wspólne. My się lubimy, więc wiadomo, nie będziemy...
No właśnie, bo mnie zastanawia to zestawienie, nie? Czy skąd to zestawienie? Bo też mnie dziwi, byłeś łączony z Kacprem. Z Kacprem jednak uważasz, że jest za mocny, jednak Marcin pokonał Kacpra, a wziąłeś walkę z Marcinem. Rozumiesz, o co mi chodzi?
No ale to była walka na takich zasadach, umówmy się, nie ujmując oczywiście Marcinowi, lubię go, no ale gdyby to była walka w oktagonie 3 po 3, to raczej Kacper by wygrał tą walkę, bo tak ona wyglądała z przebiegu pierwsze 9-10 minut wyglądało tak, że no mimo wszystko dominował w parterze, no to już tym by wygrał, nie? Nie było nokautu ani nic tam, ani żadnej tam techniki kończącej, no ale dominował go od góry, więc wygrałby tą walkę. A ja uważam, że Marcin ma fajny rekord, bardzo doświadczony zawodnik, będzie na pewno fajna bitka. Lubimy się i co, no kurczę, no ja tutaj na razie nie mam żadnego konfliktu. To ja nie będę przychodził i wyzywał ludzi, bo mi się tak podoba. Ja nie jestem taką osobą.
Ale gwarantuję, że się będziemy napierdalali. Na pewno będzie widowiskowo.
Nie wiesz, mi też nie chodzi, mi nie chodzi tylko o, żeby były jakieś na siłę kłótnie, tylko pytanie, czy na Cage'u z tobą możemy się spodziewać, że ty się...
Na pewno. Czyli o ekipie chcesz, żebym ci coś powiedział.
Nie, chodzi mi o to, czy się bardziej otworzysz, czy będzie, że nie, nie mogę o tym mówić, bo mam...
A słuchałeś mojego wywiadu żurnalisty?
Słucham?
Słuchałeś mojego wywiadu żurnalisty?
Nie.
To posłuchaj i odpowiesz sobie na to pytanie wtedy.
A możesz mi przybliżyć?
Znaczy no streścić, no właśnie, słabo się
Słabe przygotowanie, Sylwester.
Nie słucham, wiesz, wszystkich wywiadów, nie wymagacie tego ode mnie.
przygotował.
Czyli możemy liczyć, że teraz się bardziej otworzysz, o to mi chodzi.
No ale to były szoty. Były szoty, nie? Mega buc, ostro o Pateckim, były szoty, nie? No to wiesz,
Tak, ja to widziałem.
Ja właśnie widziałem tylko szoty, ale...
słuchaj, abuzujesz Warwicka na dżungli, grasz 1000 gier w sezonie, to się nie dziwię, kurwa, że nie wiesz, co ja robię w internecie, no i tyle. Ale jak chcesz, to cię wykieruję.
Spoko. Ale dobra, jeżeli jesteśmy przy twojej działalności internetowej, to jakie ty zamierzasz, jakie będą twoje kolejne kroki?
Nie ma problemu.
Czy ty całkowicie się odsuwasz od YouTube'a i teraz chcesz się skupić na walkach, czy jednak, bo wiem, że sobie zrobiłeś przerwę, to akurat wiem.
Tak.
I W jakim teraz kierunku chcesz iść? Będziesz dalej, chcesz wrócić z nowym Trombą, z nowym wizerunkiem?
Jeżeli wiadomo, że gdzieś tam potoczyły się sprawy tak, że no, cały internet, wszyscy wiedzą, że z niektórymi ludźmi już się nie trzymamy, a z niektórymi trzymamy się dalej, więc gdzieś tam, zresztą wystarczy przeczytać Twitter Karola Wiśniewskiego sprzed tam, nie wiem, 2 miesięcy i to odpowiada na wszystko. No po prostu skończył się dom ekipy, troszkę ten projekt też się skończył, można tak powiedzieć.
Tak, ale czy skończył się dom ekipy, skończył się tylko dom ekipy, czy skończyła się również twoja przyjaźń z Karolem?
I no, nie rozmawiamy ze sobą.
Czyli skończyła się również przyjaźń.
Jeżeli tak to interpretujesz, no to pewnie tak, no.
Nie, to było pytanie do ciebie, ale okej.
Znaczy, no nie było czegoś takiego, kończę przyjaźń z tobą, dzisiaj, już nie gadamy. Po prostu poróżniły nas pewne aspekty, nie tylko jakby ja tak mam z nim, też inne osoby z ekipy, no nie będę jakby wymieniał, no po prostu inne osoby, które gdzieś tam są, jakby to powiedzieć, po naszej stronie, można tak powiedzieć, no bo gdzieś tam ludzie to rozdzielają, wiadomo. No, dobra, musisz dalej mi poprowadzić, bo ja zawsze odbiegam od tematu. Nie wiem, co mam powiedzieć teraz już.
Nie, no już odpowiedziałeś na to pytanie, ale mówisz, że część internetu jednak trzyma waszą stronę.
A, okej.
Jednak ja uważam...
Nie powiedziałem tego.
Nie no, powiedziałeś, że część osób wspiera waszą stronę, część jego. No tak się trochę internet podzielił. Jednak uważam, że ten podział bardziej widzowie ekipy zostali przy Frizie.
A że o to ci chodzi, no dobra.
I zauważyłem, że czujesz, że jest to niesprawiedliwe.
No tak, no ale...
Też wiem, że Boxdel krytykował twoją wypowiedź odnośnie tego, że tak naprawdę kręciły...
Oj, Michał, będziesz jutro robił nacho? Cardio w Turcji? Michał podchmielony, ale mikrofon wyłączył.
Nie, Boxdelowi nie działa coś...
Nie, no mikrofon wyłączył.
Halo, halo. Bo mnie wyciszają, kurwa, z reżyserki mnie wyciszają.
Ja do Michała piszę. Ja do Michała piszę co 2 dni, czy robi nacho. Cardio, żeby schudnąć.
Jest na co robione. Ej, Mateusz, powiedz tak, odpowiedz mi tak lub nie.
Słucham. Na co?
Czy czujesz się poszkodowany w tej akcji z Frizem?
Tak. No i jakby tyle, no, ale to jest jakiś...
Czy chodzi stricte o sprawy finansowe? Podziały, sprawy finansowe? Tak lub nie?
Nie lubię, jak jest tylko odpowiedzieć tak lub nie, bo to nie jest jakiś, wiesz, to nie jest wariograf. Odpowiem tak, że jakby nie tylko to, jest kilka rzeczy, no ale no wiesz, no,
Między innymi.
Ale między innymi to, ale okej, fajnie, bo widzę, że jednak teraz możesz trochę więcej gadać, więc jestem bardzo ciekawy, jak nam pójdzie rozmowa na Cage'u.
no między innymi, no. Słuchaj, no wiadomo, że mogę się otworzyć, wiadomo, że niektórych rzeczy człowiek nie może powiedzieć po prostu, bo podpisałeś jakiś papierek, podpisałeś jakąś umowę, no ale to gdzieś tam jakieś takie relacje międzyludzkie i powiedzenie czegoś tak po prostu normalnego jak jest, no to można, nie? Po prostu, ja tak uważam, że akurat za to, że powiem, że nie wiem, już się z kimś nie lubię, to nie dostanę pozwu na, nie wiem, i kary 2 miliony złotych, no to jakby to są po prostu zwykłe relacje międzyludzkie.
Dobra, ja bym chciał przejść do kolejnego z zawodników. Słuchaj,
Pewnie jesteś zaskoczony, że nie ma żadnych pytań o Lexi, o Natsu, ale ja mam takie trochę inne pytanie. Ostatnio nie wydaje ci się, że jesteś trochę odrobinę zbyt za bardzo eksploatowany? Masz walki praktycznie na każdej gali, a to w tej federacji, a to w tej, będziesz jeszcze grał w karty i mam wrażenie, że wszystkie tematy do ciebie tak naprawdę już zostały wyczerpane, że na wszystkie pytania, jakie można było ci zadać, odpowiedziałeś.
No, jakby
Ale dalej nie odpowiedział na sterydy.
wydaje mi się, że...
Dobrze poddymione.
<laughs>
Dobrze, Tromba. Jest.
Plus jeden. Wiesz co, no wydaje mi się, że mimo wszystko na przykład przy okazji ostatniej gali nadrobiliśmy walką i wydaje mi się, że to jakby to są gdzieś te pola, gdzie po prostu nadrabiam swoją osobą. No, rzeczywiście męczący jest temat mielenia mojej byłej, mojej obecnej.
Nie, dlatego to wiesz, z tego żartowałem, że ja w ogóle nie
tego tu nie było takich pytań nawet, zauważ.
Tak, tak.
mam zamiaru o to pytać.
Dlatego rozumiem cię, że rzeczywiście wyczerpane są niektóre tematy, ale w tym wypadku rzeczywiście chcę, żebyśmy po prostu poszli się fajnie napierdalać.
Ale wiecie, co zauważyłem? Że Wardęga tak lubi w cudzych majtkach pogrzebać. To Fagata, to Lexi, to naprawdę, to są...
Po prostu z wyrolu.
Bardzo lubisz, bardzo lubisz, bardzo lubisz.
Gdzie? W majtkach?
W cudzych majtkach grzebać lubi Wardęga, tak.
Ale ty w sumie nie zadałeś dzisiaj żadnego pytania.
W czyjejś dżungli lubi siedzieć jeszcze.
Ani o Fagata, ani...
A możesz podać konkret?
Pytasz go o dziewczyny, stawiasz go w jakiejś kłopotliwej sytuacji.
Nie zadałem pytania, słuchaj Jacek, bo widzę, że masz problemy ze słuchaniem, ze zrozumieniem.
Mhm. Ja nie mam żadnych problemów, za to ty je będziesz miał. I to już wkrótce, zobaczysz.
O kurwa.
Ojej! A powiedz mi, jakie pytanie zadałem mu odnośnie dziewczyn? Powiedziałem mu, że nie będę zadawał pytań odnośnie dziewczyn, bo inne federacje już zadawały.
Mhm. Ale to się tak formułuje. Nie będę zadawał pytań odnośnie dziewczyn, ale właśnie je zadałeś.
Nie, nie zadałem.
Ty insynuacyjny cwaniaczku.
Marcin, czy uważasz, że zadałem ci pytanie odnośnie dziewczyn? Powiedziałem o eksploatacji.
Nie, no jakby zasugerowałeś gdzieś tam o dziewczynach, mówiąc po prostu, żeby wywołać temat, ale nie, no nie, pytanie nie było dotyczące dziewczyn, luz, jakby nie ma problemu.
Nie, nie, kompletnie. Chciałem po prostu to zrzucić, że wiesz, bo wiem, że i ciebie to męczyło i dziewczyny, dlatego się zaśmiałem, że tak bardzo i tak bardzo wszystkie federacje, wiesz, o tym gadały, co tu, co tu.
Nie, no tak, no i masz rację, odpowiadając na twoje pytanie, rzeczywiście jestem pewnie przeruchanym tematem ostatnio.
To myślę, zrozumiałeś, Jacek.
Oj, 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 oj.
<laughs> Ale dlatego chcę zrobić dobrą walkę, a w lutym pewnie i tak się nie będę bił, więc... Znaczy no, na kolejnej gali.
Jacku.
Ale ja...
Oj.